Zobaczcie, jak ja wyglądam. Ale ryby biorą. Taki ładny amurek. Ile ten ma? 6800, 6 kilo. Szósteczka. Więc podpasowało im moje żarcie. Baja. 11 godzina. Dublet mam. I taki amur. Amurek taki. Słyszycie tam, dublet. 4,5 kilo. Więc 4,5 kilo. I zobaczymy z dubletu, co jest. Baja. Życiówka prawdopodobnie. Prawdopodobnie życiówka. Zobaczymy, drodzy Państwo. Wszystko zmierzymy, zważymy. I taki piękny karp. Zobaczcie. Zobaczcie. Piękny. I zważę. Żywa. 19 40. 19 40. Odjął do 80. Metr 2 centymetry, 18 600. Nowa życiówka.
I taka sfermentowana kukurydza w coli. Do tego squid. I na hak to samo. Dokładnie. 4 ziarka. I taki zestaw za życiówką 18 600 karpia. Co na zdjęciu? Więc dipuję na noc kolejną z soboty na niedzielę. I może coś znów się pyknie. Więc po życiówce pierwsza ryba, przestało nareszcie padać. Godzina 14:49. I tak mówię, ryba życiowa miała wagę 19 400, odjąć 800 to jest 18 600. 18 600 nowa życiówka. A teraz Amur, miłośnik kukurydzy, 3 ziarka śmierdzącej kukurydzy na włosie i kolejny Azjata, miłośnik kukurydzy. Tak, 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 skakaj, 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 skakaj. Już daj sobie spokój. I taki ze 4 kilo.
Więc nawet nie mierzę, wszystko suszę. I kukurydza z łosia spadła. Dokładnie. I taki Azjata. Więc baja. Zakładam śmierdzącą kukurydzę i wędkujemy dalej. Baja. Wyścieliłem. Dokładnie. I teraz rozrabiam nowy pelet. Tak przed nocą z soboty na niedzielę. Tak, żeby mi w nocy nie przyszło czasami dorabiać zanęty do podajników. Jest pięknie, pięknie, jeszcze raz pięknie, po prostu w pytę, drodzy widzowie. Nie inaczej, w pytę. Więc drodzy Państwo, zachód słońca nad zbiornikiem i szykuję się do kolejnej nocy, czyli drugiej, z soboty na niedzielę na tym zbiorniku. A co uda się złowić, zobaczycie to w moim filmie. Więc zostańcie ze mną, bo sam jestem ciekaw, co i jak. Jedna lewa zarzucona, prawa jest w pogotowiu i tu lewa ta też zarzucona. Jedna zapasowa wędka do spodowania i czekamy, co się będzie działo. Mam coś. 22. Coś niedużego, zobaczymy co. Czy amur, czy leszczyk? Leszcz. Mamy leszczyka. I to nawet ciekawy. Tu stanę. Zobaczcie, jaki leszczyk. Zobaczcie, jaki leszczyk. Trzy ziarka i taki.
50. Zobaczymy. 52. 52 centymetry. Baja. 52. Dobrze. Tak mówię, 22:04. Druga noc z soboty na niedzielę. Dobra, wędkuję. Jest w pytkę. Więc drodzy Państwo, 5:30, branie i coś jest. W nocy nic się nie działo, więc nad ranem poszłem się zdrzemnąć. No i teraz jedzie sygnalizator, więc obudził mnie i mam jakąś rybę. Prawdopodobnie karpika niedzielnego. Zobaczymy. I taki poranek z efektywnym braniem. I zobaczymy, jaką rybką. Widzicie, na bosaka nawet jestem.
No i co tu mam? Karpik będzie nieduży, ale pokaż się. Chcę zobaczyć jaki. Ti, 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 ta, ta, ta było w nocy. Żadnej ryby nie miałem. Więc tak mówię, po północy poszłem spać. Nic się nie działo, aż w końcu widzicie sami. 5:33 jest teraz. I jechało. Czyli kulka 20 owocowa i nieduży karpik, który nie chce się pokazać. Widzicie, jak wędka pracuje, a ryba nie chce się pokazać. O, jest coś, jest.
A, no nie jest taki mały. Taki ładny nawet. Nie jest taki mały znów. Nie jest taki mały. Nie jest taki mały. Nie jest taki mały. No byk nie będzie, ale fajna rybka. Zaliczony. Więc z nim na matę. Tak, żeby nie złamać. No. Zobaczcie. Kula jak zapięty. Widzicie. Tak mówiłem. 20 owocowa. Więc oczywiście zrobimy mu zdjęcie i go zważę. Dobra. 80 sztyca. Ile mamy?
8 700, 8 700, 7 900, 7 900, prawie ósemeczka. Dobrze. 8 700, no prawie ósemeczka. Dobrze. I zdjęcie pamiątkowe. Dobra, już się wypuszczę, byczku. Taki fajny. Dobrze. Ósemeczka, powiedzmy. Na wejściu. Tak mówię, w nocy nic się nie działo, więc po północy poszłem spać, bo co będę działał, jak nic nie bierze. Jeszcze mam 3 nocki przed sobą, więc drodzy Państwo, nie było sensu. Nie było sensu. I taka ładna ósemeczka z samego rana. Fajnie, fajnie. Niech rybka dojdzie sobie. Baja.